Cześć, tym razem spróbujemy stworzyć kostkę cukru z użyciem systemu cząsteczek. Na początek pozbądź się kamery i lampy, ale tym razem zostaw cube'a. W końcu, jakby nie patrzeć, kostka cukru jest kostką. Odpal zakładkę Shading i pozamykaj panele z lewej. Jesteśmy już przygotowani, więc możemy rozpocząć tworzenie cukru. Zduplikuj cube'a, przesuń go w bok i pomniejsz. Ten obiekt będzie nam służył jako ziarenko cukru. Otwórz panel cząsteczek i kliknij plusik, żeby stworzyć nowy system cząsteczek. Aktywuj tryb Hair, bo chcemy mieć statyczne partikle na naszym obiekcie. Rozsuń kategorię Render i w Render As wybierz Object. Jako Instance Object wybierz mniejszą kostkę i otrzymaliśmy małe cuby na większym cubie. Nie musimy tworzyć ultrarealistycznej kostki ze wszystkimi ziarenkami w środku, bo i tak ich nie zobaczymy, ale powinniśmy zadbać o to, żeby było ich na tyle dużo, by stworzyły iluzję prawdziwej kostki. Dobrym pomysłem jest zwiększenie wartości Scale Randomness, dzięki temu każde ziarenko będzie nieco innych rozmiarów. Teraz przejdź na samą górę i włącz opcję Advanced. Niżej powinna pojawić się kategoria Rotation. Aktywuj ją i zwiększ Randomize. Jak widzisz, nic się nie stało. Zmień opcję Orientation Axis na Normal. I od razu lepiej. Każda cząsteczka dostała jakiś losowy obrót. Jest to całkiem fajny efekt, ale ważne, żeby z nim nie przesadzić. No to sprawdźmy, jak to wygląda w trybie Rendered. Niestety widać, że nic nie widać, a to dlatego, że nie mamy światła na scenie. Włącz tryb świata w panelu materiałów i dodaj obraz HDRI. Jeżeli nie wiesz, o co z tym chodzi, to polecam sprawdzić poradnik w karcie u góry ekranu. I mamy coś, co przypomina kostkę cukru. Jeszcze przydałoby się sprawić, żeby ziarenka tak fajnie odbijały światło. Przejdź do materiału kostki, zmniejsz roughness, zwiększ specular i dodaj clear coat. Tym sposobem powinniśmy otrzymać bardzo fajne odbijanie światła. Dla większego realizmu zwiększ opcję Subsurface. Ona sprawi, że światło będzie prześwitywało przez obiekt, co wyeliminuje twardy wygląd cieniowania. W panelu Subsurface Radius kontrolujemy jego kolor po przejściu przez obiekt. Te wartości to kolejno R, G i B, czyli czerwony, zielony i niebieski. Teraz wszystko zlało nam się ze sobą. Dodaj noda Ambient Occlusion i sprawdź, co on robi. Prawdopodobnie nic nie zobaczysz, a to dlatego, że najpierw powinniśmy włączyć Ambient Occlusion w opcjach Eevee. Do tego powinniśmy dodać noda Math ustawionego na Power, co da nam kontrolę nad ciemniejszymi obszarami.
Dla wygody możesz włączyć przezroczyste tło. Kostka wygląda bardzo fajnie, ale jest zbyt równa. Dodaj jej modyfikator Subdivision Surface. I tutaj bardzo ważna rzecz. Kolejność modyfikatorów ma wielkie znaczenie. Teraz najpierw pojawiają się cząsteczki, a dopiero później dajemy Subdiva. Ustaw go jako pierwszego, zmień tryb na Simple i klikaj Apply. Dzięki temu dostaliśmy więcej geometrii, którą zaraz powyginamy. Dodaj modyfikator Displace z teksturą Clouds. Zmniejsz trochę siłę modyfikatora i jest całkiem spoko. Włącz Smooth Shading i znowu zamień kolejność, żeby cząsteczki dopasowały się do zmodyfikowanej powierzchni. Myślę, że udało się stworzyć całkiem przekonującą kostkę cukru i jak widzisz, nie było to jakieś niesamowicie trudne zadanie. Znaczy, mam nadzieję, że nie było trudne.